Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet będziemy rozmawiać o tym, czy ty myślisz jak pro, czy myślisz jak osoba, która dopiero zaczyna. I tak, warto jest się przywitać w komentarzu, dać znać, czy jesteś na żywo, czy oglądasz powtórkę, czy słuchasz później powtóreczki. I zabieramy się za działanie. Mam nadzieję, że wszystko już działa i trąbi. Cześć! Czyli dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, czy myślisz jak pro, czy jak osoba, która zaczyna. I tutaj w żadnej z tych stron nie ma problemu, nie? Możesz być początkująca, ale chcesz iść w kierunku pro, czyli żeby nie poddawać się i nie wracać co chwilkę. I moja droga, zabieramy się od początku, czyli lecimy z tematem. Czy myślisz jak pro, czy jak początkująca? Będzie 7 zasad, które zmieniają wszystko. I tak, na początku, no to wiadomo, fajnie, że jesteś, bardzo się cieszę. Daj znać, czy ty, moja droga, tak funkcjonujesz, że zaczynasz 100 razy i 100 razy przestajesz, że czujesz, że masz potencjał, ale coś cię blokuje. Nie wiesz, jak utrzymać motywację dłużej niż przez kilka dni i marzysz, żeby w końcu wytrwać. Ja dziś pokażę Ci takich 7 zasad, takich sposobów mentalnych, które zmieniły życie moich klientek i które też ja sama osobiście stosuję. Także zaczynamy od pierwszej rzeczy, przestań się poddawać, zanim zaczniesz. I tutaj moje tatuaże, zobaczcie, nawet ten tatuaż, który jest motylem, najbardziej popularnym w Polsce, ale wszyscy nazywają go ćmą, bo go nie pokolorowałam, tego są dwie tutaj takie kółeczka, ale w oku jest inicjał od mojej siostrzenicy, ale to nie o to chodzi, od imienia mojej siostrzenicy, ale chodzi mi o to, że mówię Ci jako trenerka, ale też jako kobieta, że kiedy ja robię tatuaż, to podejmuję decyzję raz i całe życie będę go nosić, nie? Całe życie, nie ma powrotu. I nie kwestionuję jej codziennie, nie mówię, może tak, może jednak go zmyję, może jednak nie. Czy jest decyzja, jest działanie i koniec rozmowy, nie? Ja już nie kwestionuję, co ja go będę teraz usuwać? Po co? Szkoda, szkoda czasu. Tak samo z treningami. Nie dajesz sobie wyjścia, nie spróbujesz przez tydzień i zobaczę. Nie, kochana, dajesz sobie rok. I tak robią profesjonalistki. Tak myślą kobiety, które chcą realnej zmiany. I to jest to. To boli, może tak się wydawać, że to boli, ale to właśnie w taki sposób dziewczyny, które osiągają sukcesy w życiu, działają. Druga zasada to zmiana zajmuje ci więcej czasu niż mówi ci internet. Pamiętasz te hasła 21 dni do nawyku, 30 dni i zmieniasz życie? To jest kłamstwo. Moje klientki tworzą prawdziwe nawyki zazwyczaj po 90, po 180 dniach. I dzisiaj jedna z klientek, Edytka, dziewczyna bardzo, troszeczkę ode mnie starsza, bardzo przedsiębiorcza i ona po pół roku powiedziała: Ania, dopiero teraz, że czuję, że to jest moje. Teraz czuję, że to ja jestem kobietą, która ćwiczy, a nie zmuszam się do tego, że moje ciało się zmienia, że jestem silna, że ja to lubię i mi tego brakuje. I to jest właśnie prawda. Nie szybko, nie chwilowo, tylko na lata. To jest realna zmiana.
Trzecia zasada to myśl jak pro, nie jako amatorka. I tutaj Steven Pressfield, on ma kilka dobrych książek, ale jedna właśnie o różnicach w myśleniu osób, które są amatorami, a takimi, które są profesjonalistami. Amatorka mówi, zaczyna 100 razy, kończy 0. Czeka na motywację, robi tylko wtedy, kiedy jej się chce, zmienia metody co tydzień. A profesjonalistka wybiera jedną drogę, ufa procesowi, robi to, co trzeba, pojawia się niezależnie od nastroju. Słuchajcie, to jest tak jak na przykład do pracy, nie? To jest jakby się wszystko teraz tak nam się wmawia, że wiesz, jesteś po prostu idealna, robisz co chcesz, jak masz dobry vibe, jak jest dobry, wiesz, nastrój. To tak samo jakbyśmy sobie mówiły, że pójdę do pracy tylko jak mi się chce. To tak jak ja bym miała w firmie pokazać się i na przykład robić z moimi klientkami, rozmawiać z moimi klientkami, czy właśnie robić im szkolenie, czy mastermind, jak mi tam się zachce, nie? A się wyśpię, tam mam dobry vibe, to to robię. Czy ty na przykład idziesz do szefa, wyobraź sobie, że idziesz do szefa i mówisz, ja przyjdę, wiesz, jak będę mieć dobry nastrój, nie? Jak mi się będzie chciało, jak będzie dobra pogoda. No nie da się. To czemu tak po prostu oddajemy? Czyli czy chcemy sobie powiedzieć, że tylko i wyłącznie jak ktoś nam za to płaci, to ruszamy dupę? Czy po prostu jak ja jestem dla siebie ważna i moje zdrowie, to ja wtedy, niezależnie od tego, czy mi się chce, to ruszam tyłek. Tyle. To w odchudzaniu i budowaniu formy to jest klucz. I moje klientki, które chudną 10, 20, 30 kg zawsze mówią, to nie było idealne, ale to było konsekwentne. I tak, kochane, czyli dzisiaj Wam trochę tutaj ostro będzie. Więc to jest podcast Fitness dla ambitnych kobiet. Jeżeli chcesz, to już jest ponad 500, myślę, że z 600 odcinków, muszę to przeliczyć dokładnie. Podcastu jest on dostępny na Spotify, wpisujemy sobie w aplikacji Fitness dla ambitnych kobiet. Jak używasz iPhone'a, to może być Apple Podcast, czy jak wolisz YouTube'a, wpisujemy podcast Fitness dla ambitnych kobiet i moje imię i nazwisko Anna Sośnierz. I lecimy. Będzie mi naprawdę mega miło, bo chodzi o to, żeby właśnie zaobserwować, jak tam jest opcja dodania serduszek czy gwiazdek, żeby dać tych gwiazdek 5, żeby napisać dzięki, słucham podcastu, pomaga mi. I to dosłownie jedno czy dwa zdania napiszesz i później kolejne dziewczyny, jak przyjdą, zobaczą ten podcast, czy zostanie zarekomendowany od kogoś, no to zobaczą, okej, ma to dobre oceny, no to dobra, lecimy, posłucham, nie? A nie będę tam tracić czasu na jakąś, kurde, obudzoną niunię, nie? Więc bardzo serdecznie zapraszam. To nic nie kosztuje, dosłownie 2 minutki, żeby wejść na Spotify, czy na Apple Podcast, czy na YouTube i skomentować i zaobserwować. Bardzo dziękuję i lecimy dalej. Kolejne zasady. Czwarta, miej mentorkę, bo samej można się zgubić. I kiedy pracuję z dziewczynami w programie Jesteś Warta Fit, każda z nich mówi to samo. Wszystko wiedziałam, ale dopiero kiedy ktoś mnie prowadzi krok po kroku, to ja ruszam.
To nie jest brak wiedzy, to cię nie blokuje, to brak struktury, wsparcia i takiego lustra, który pokazuje ci, hej, robisz dobrze, lecimy dalej, kochana. Najsilniejsze kobiety nie działają same. Piąta zasada to stwórz sobie chociaż 3 rutyny, które trzymają cię przy zdrowiu. 3 rutyny. Nie 20 nawyków, nie 100 punktów do odhaczenia, 3 filary. Trening 3 razy w tygodniu, 30 minut, co najmniej, ketelki, czy na początku ciężar ciała. Spacery i woda to jest fundament wszystkiego. I białko w każdym posiłku w diecie elastycznej, zero restrykcji, zero jakichś tam wariacji. Zacznij od tego, zobaczysz, po pół roku będzie konkret. Po prostu podziękujesz mi, powiesz, Ania, dobra, miałaś rację. I to buduje twoją tożsamość. Z tego robi się jestem kobietą, która dba o siebie, a nie która się poddaje, która robi jak jest jej wygodnie, czy jak jej się chce, tylko jestem kobietą, która dba o siebie, a nie tylko o tym mówi. Co święta, co jakieś imprezę rodzinną. Kolejna, szósta już zasada, kiedy przyjdzie opór, a przyjdzie, jesteśmy ludźmi, przyjdzie. Pamiętaj o swoim dlaczego, czyli po co to zrobiłaś, po co chcesz tej dobrej, zdrowej zmiany. Kobieta bez dlaczego podda się przy pierwszym stresie, a kobieta, która zna swoje dlaczego, wstanie i zrobi, bo my kobiety jesteśmy silne. My mamy też nawet dużo mocniejszą tolerancję na ból, ale właśnie to jest ważne, żeby popchnąć to w stronę tego, że robimy coś dobrego dla swojego zdrowia. I jak potrzebujemy zrobić coś dobrego na przykład dla firmy, dla rodziny, no to robimy, nie? To uświadommy sobie to, że będziesz lepsza w pracy, będziesz lepsza dla swojej rodziny, jak będziesz żyć. A treningi i właśnie zdrowe odżywianie w tej zdrowej wadze, jak już dochodzisz do zdrowej wagi, no to ci da dłuższe życie. Więc będziesz mogła być lepsza dla rodziny i w firmie, czy w pracy, bo po prostu będziesz żyć, kochana. I tak, jedna z moich klientek zaczęła trenować po 50. Ja mam świetne dziewczyny, które są ambitne, które właśnie są w wieku 35, tak do 60 zazwyczaj. I jej powód, chce bawić się z wnuczkami na podłodze i tam wiesz, bawić się, latać, żeby była energia. No i za każdym razem, kiedy chciała odpuścić, przypominała sobie tę scenę. Ja jej mówiłam, Niunia, ty wiesz, po co tutaj jesteś, nie poddajesz się, lecimy do przodu. Nie jesteś tutaj po to, by być byle jaka. Ja mam klientki, które mają dzieci niepełnosprawne, które mają dużą firmę, które właśnie na przykład tak jak ja, nie mają już rodziców, wiedzą, że muszą się zatroszczyć o siebie, które mają swoje rodziny i chcą być świetnym wzorem dla innych i też dla siebie, nie? Dla tej małej wersji siebie, takiej wiesz, wewnętrzne dziecko, które się samej już później wychowuje, jak się już jest dużą. No i Dzisiaj ta moja klientka ma siłę, pośladki z kamienia, słuchaj, więcej energii niż gdy miała 20 lat. No i ostatnia, siódma zasada, prawdziwa zmiana zaczyna się po pierwszych trudach. I paradoks jest taki, najtrudniejsze dni są najcenniejsze, bo w nich budujesz nową tożsamość, robię, choć mi się nie chce. To jest moment, w którym przestajesz być osobą, która próbuje, a stajesz się osobą, która działa. I tu zaczyna się prawdziwa wolność. W ciele, w głowie, w życiu. Lecimy po prostu po swoje. I tak, jeżeli chcesz więcej takich treści i chcesz zrzucić boczki, mądrzej obserwuj podcast Fitness dla Ambitnych Kobiet. No i jeżeli chcesz jeszcze w tym roku schudnąć zdrowo bez restrykcji, być silna, spokojna i pewna siebie, być silna, spokojna i pewna siebie i w końcu wytrwać, dokończyć to, co zaczynasz, to kochana, wyślij mi wiadomość, jestem gotowa, czy to na Instagramie Anna Sośnierz, czy na Facebooku Anna Sośnierz trenerka. Zrobię ten proces z Tobą krok po kroku. Lub jeżeli nie chcesz, nie masz ochoty gadać, po prostu pisać, to wejdź sobie na profilu, jest mój link z Calendly, tam sobie można wybrać wolne moje terminy już na przyszłym tydzień i po prostu pogadamy, omówimy, jak to zrobić najlepiej i tyle. Wszystkiego dobrego, ślicznie dziękuję, wspaniale, że jesteś, dzień dobry i dziewczyny. Mam nadzieję, że to było pomocne, takie ma być. Dziękuję za Twoją uwagę, wszystkiego dobrego, cześć!